Godzina 0. Godzina 0 za kwadrans, jest teraz za 15 piąta, ale już od wielu, wielu godzin tutaj się gromadzą ludzie ubrani tak, aby podkreślić uroczysty charakter tego momentu. Modlą się tutaj modlitwy i wspomnienia do wszystkich świętych, święty Michał Archanioł, święty Andrzej Bobola, wielki patron i obrońca Polski. Są harcerze, którzy rozdają takie przypinki malutkie, tak żeby nikt nie był bez uhonorowania tego dnia. Jesteśmy także i my. Teraz zaczęły się właśnie wezwania Bóg, honor i ojczyzna. Z tego się składamy. To jest nasza ziemia, której nasi przodkowie bronili. Cieszę się, że rocznica Powstania Warszawskiego przybiera taki uroczysty, ale też wszechstronny charakter, bo oprócz modlitw także pieśni, także wspomnienia historyków i to wszystko, co dla nas jest ważne, czyli po prostu budowanie tożsamości na tym, co zostało na gruzach miasta. Jesteśmy i my obecnością składamy hołd wielkim bohaterom, wielkim ludziom, którzy postanowili 1 sierpnia 1944 roku stanąć do walki o wolność ojczyzny. Będziemy Państwu pokazywać to, co się tutaj dzieje, ale najważniejsze, żebyście i Wy poczuli w sercu, że jesteśmy jedną wielką narodową wspólnotą.
Swojemu Synowi nas oddawaj. Teraz tajemnica, następna tajemnica. Prosimy. Trzecia.
Tajemnica trzecia Różańca Świętego. Cierniemu
Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Skąd pan przyjechał tutaj?
Przyjechałem z Piotrkowa Trybunalskiego, żeby razem z warszawiakami świętować ten piękny dzień.
Czy pan przyjechał rowerem? Bo widzę, że jest.
Nie pociągiem, ale rower przyjechał ze mną w pociągu.
A dlaczego to dla pana, mieszkańca Piotrkowa, jest takie ważne?
No, ważne jest pokazać jedność tutaj w obliczu tego zła, które idzie, zbliża się do nas z różnych stron i musimy pokazać jedność i że jesteśmy jednym narodem i nie damy się.
A kto pana tak wychował?
To rodzina i teściowie i również lekcje historii, historia Polski, bo jestem w ogóle germanistą z zawodu, dość długo mieszkałem w Niemczech i również tam poznałem, jak Polacy są traktowani w Niemczech jako obywatele drugiej kategorii, drugiej bądź trzeciej kategorii. Postanowiliśmy z żoną wrócić tutaj do Polski i bo to jest nasza ojczyzna i tutaj walczymy o naszą niepodległość.
To jest tak, że teraz widząc tych młodych ludzi, no nie tylko, ale także młodych z czerwonymi, z biało-czerwonymi flagami, z tymi emblematami, z wiankami, czy czuje się pan na miejscu u siebie?
Ja czuję się na miejscu, byłem 10 lat dyrektorem Szkoły ponadpodstawowej. Nadałem jej imię rotmistrza Witolda Pileckiego. Także przez 10 lat wychowywałem młodzież w duchu patriotyzmu. Przyszły nowe czasy, dyrektorem nie jestem, ale trzymam w dalszym ciągu kciuki za młodzież.
Spotykamy różnych ludzi, ale chyba wydaje się, że łączy ich jedno, to znaczy chcą tutaj być i chcą mówić o Polsce. Czy długo trzeba było namawiać córki, żeby tutaj przyjechały?
Nie, no właśnie odkąd pamiętam chodzimy tutaj raz na Powązki, raz na Dmowskie, Rondo Dmowskiego. Co roku jesteśmy na Powązkach dzień przed, ponieważ dzieci oddają hołd swojej rodzinie. Ich pradziadek walczył w Powstaniu Warszawskim w Szarych Szeregach i ciocia zmarła 5, przepraszam, sierpnia, zamordowana została jako 15-letnia pielęgniarka na Woli. No więc to jest taka rzecz, którą one pamiętają i co roku chodzimy już bez żadnego oporu i zawsze im mówię, pamiętajcie, żeby wracać co roku, pokazać swoim dzieciom i dzieciom swoich dzieci.
A skąd przyjeżdżacie?
My jesteśmy z Warszawy, ja jestem właśnie urodzonym Anglikiem, ale od 15 lat mieszkam w Warszawie.
Mhm. Czyli dzieci z Polski, czyli rodzina żony, rozumiem, tak?
Więc dzieci są z Polski. Żony z Polski, to są moje dzieci oczywiście, więc to są anglo-polskie dzieci. Ja mam polskie obywatelstwo, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej nadał mi 5 lat temu.
A kiedy pan zdecydował się, żeby przyjechać do Polski, to było dla pana trudne?
Początki w Polsce były bardzo trudne, nie ukrywam, bo nie mówiłem po polsku. Nie miałem żadnych właśnie kontaktów i musiałem jakoś, po polsku się mówi, kombinować, nie? Więc kombinowałem, nauczyłem się polskiego, poznałem żonę, dzieci oczywiście również później. Mam fantastyczne właśnie teściów, dziadek jest z nami dzisiaj i w międzyczasie odkryłem polską historię, polską kulturę i byłem zakochany w tej polskiej gościnności oraz właśnie jako Brytyjczyk dla mnie to było niesamowite odkrycie, że odkryłem właśnie tą polską perspektywę II wojny światowej, co jest dla zwykłych Brytyjczyków w ogóle nieznana. Nikt nie ma pojęcia o Powstaniu Warszawskim, często jest mylony z powstaniem warszawskim getcie rok wcześniej, w kwietniu 1943 roku, więc poziom tej wiedzy jest bardzo, bardzo niski. W Wielkiej Brytanii, w Stanach Zjednoczonych i we wszystkich zachodnich krajach, dlatego jest nam bardzo ważne i powinno być obowiązek dla wszystkich polskich obywateli, żeby rozszerzyć wiedzę, informacje, indywidualne wspomnienie historii polskich powstańców i wszystkich służących właśnie w Armii Krajowej.
A co pana ujęło w tej polskiej historii? Historia Wielkiej Brytanii też jest pełna zakrętów i takich dramatycznych momentów. A co w tej polskiej pana pociąga?
No, dla mnie to było niesamowite, jak poznałem babcię moją byłej dziewczyny i zapytałem ją dosyć głupie, może proste pytanie, kogo najbardziej nienawidziłeś, Sowietów czy nazistów? A ona powiedziała Sowietów. A dla mnie jako Brytyjczyk, z brytyjskiego punktu widzenia nie ma nic gorszego niż nazi. To jest najgorsza rzecz na świecie. Więc to było dla mnie odkrycie i zaskakujące i od tego momentu już postanowiłem sobie, że chcę właśnie poznać tą polską perspektywę, co jest kompletnie inne, jest tragiczne, ale jednocześnie jest inspirujące, bo to, co się stało właśnie w warszawskich ulicach, to dla mnie jest najlepszy przykład, jak człowiek może odzyskać swoją wolność, walczyć, nie podawać się za idee, za ideały. I dla mnie właśnie ten przykład Polaków służących, walczących w Powstaniu Warszawskim jest niesamowity, inspirujący na dziś, Żeby dać siebie więcej, żeby starać się, żeby służyć innym, służyć narodu, pomagać innym nawzajem.
A ostatnie już pytanie, a pana zdaniem, co powinniśmy zrobić jako naród, żeby ta nasza historia dotarła szerzej w świat?
Niech każdy oglądający teraz wie, że jest więcej książek na temat wyzwolenia Paryżu, kilkaset, a na temat Powstania Warszawskiego właśnie kilkanaście w języku angielskim. Jest tak mało wiedzy, tak mało informacji, tak mało filmów, więc niech każdy influencer, młody człowiek, nastolatka czy nastolatek produkować jak najwięcej materiału, żeby te przykłady tych bohaterów nigdy nie zostały zapomniane.
No to drodzy influencerzy, bierzemy teraz telefony w dłoń, bo tym się to teraz robi. Opowiadam tę historię, zwłaszcza że to, co tu można zobaczyć, naprawdę jest porywające. Bardzo dziękuję. Dziękujemy także panu za rolę dziadka, jaką pan pięknie pełni. Tutaj właśnie widzimy dzieciaczki.
A propos nieznajomości historii powstania w Anglii, Paddy pisze książkę, więc pewnie dotrze to na wyspach do ludzi.
Tak, piszę książkę na temat Polski, jaki znak mój jak Brytyjczyk został Polakiem, oraz kolejna książka będzie na temat Powstania Warszawskiego. Więc.
Jesteśmy w Śródmieściu. Tutaj widzą Państwo mapę, bardzo pięknie uporządkowane, równoległe, prostopadłe ulice, ale 81 lat temu tutaj zaczęło się piekło, chociaż to, co się działo, nie miało mieć przecież takiego końca, nie miało mieć takiego charakteru. Młodzi ludzie szli z nadzieją i wiarą w to, że pokonają Niemców. Poza tym, zdaje się, był już taki moment, że inaczej się nie dało. Pan mieszka pomiędzy Warszawą i Afryką. Dlaczego pan tutaj dzisiaj jest?
Jestem, bo to jest ważne wydarzenie dla tego miasta, dlatego że poświęcenie tych ludzi, którzy zginęli w Powstaniu Warszawskim, ma ogromne znaczenie dla nas dzisiaj, że możemy żyć w wolnym mieście, które nie mówi po niemiecku, tylko mówi po polsku.
A czy któryś z pana przodków walczył tutaj?
Tak, część mojej rodziny walczyła w Powstaniu Warszawskim. Ich wspomnienia są dla mnie ważne, ale poświęcenie tych wszystkich ludzi, którzy wierzyli, że jest coś więcej, że jest pojęcie narodu, że jest pojęcie i wspólnoty narodowej, to są wszystko bardzo ważne rzeczy, szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy widzimy taką globalizację obywateli, zjednolicenie społeczeństw zachodnich, to co widzimy na Zachodzie też jest niezwykle niepokojące. I dlatego też ta pamięć o tym, kim jesteśmy, skąd jesteśmy i jakie wielkie poświęcenie było, żebyśmy mogli mówić po polsku i płacić złotówkami. Dlatego też jest to bardzo ważne dzisiaj, żeby o tym wszystkim pamiętać.
Jest bardzo wiele różnych miejsc takich, w których ludzie przeżywali tragedię, stawali do walki zbrojnej, a jednak to warszawskie jest unikatowe, wyróżnia się raz swoim tragizmem, a dwa tym wielkim poświęceniem i pewnym romantyzmem. Czy to jest właśnie coś, co pozwala nam czuć dumę z tych wydarzeń?
Czy możemy być dumni z porażki naszych przodków? Tego nie wiem. Na pewno jestem dumny z ich poświęcenia, tego, że stanęli, wyszli przed szereg i stanęli do walki, takiej niezwykle tragicznej walki. I oni są, powstańcy warszawscy są uosobnieniem polskiej historii, polskiego romantyzmu, polskiego ducha romantycznego i tej walki takiego Dawida z Goliatem. Że zawsze mam wrażenie, że to charakteryzuje naszą historię, która jest przez ostatnie 3 wieki dość tragiczna.
I natomiast też musimy się na tych błędach nauczyć. Mamy też oczywiście powstania, które są zwycięskie. To nie jest, <laughs> są zrywy polskie, które zakończyły się sukcesem chociażby.
Powstanie Śląskie chociażby.
Natomiast wydaje mi się, że dzisiaj tutaj wszyscy jesteśmy, żeby uhonorować tych ludzi, którzy nie chcieli dać też oczywiście komunistom poczucia, że stolica została pokonana bez polskiego wkładu. Myślę, że wielu z ludzi, którzy stanęli do zrywu, nie wiedzieli, że przez 63 dni będą walczyć osamotnieni i że jednak wejdą komuniści ze wschodniego brzegu i wyzwolą miasto. Więc nie wiem, czy mieli świadomość 1 sierpnia, jak stawali do walki, że to będzie aż tak tragiczny zryw. Tego nie wiem.
Teraz się mówi po latach, że jednak to było coś, co jest mitem założycielskim, czymś, co dało podwaliny obecnej wolnej trzeciej Rzeczpospolitej. Nie wiemy, czy jakby się potoczyła historia, a jedyne, co wiemy jako ludzie cywilizowani i mający sumienie, to że tutaj dzisiaj o tej 17 musimy zatrzymać się i oddać hołd powstańcom.
I jest to nasz po prostu psi obowiązek, dlatego tu też jestem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pani Aniu.
W ważnych momentach jesteśmy tam, gdzie dzieją się rzeczy istotne dla Polski, gdzie gromadzą się Polacy, którym bliska jest idea patriotyczna, którym bliski jest nasz kraj, nasz język i nasza historia. Godzina W tutaj. Godzina W tutaj i teraz hymn, więc musimy przestać, stajemy na baczność i śpiewamy. Po hymnie, słuchajcie, to jest niesłychane uczucie słyszeć, jak tyle ludzi śpiewa, jak jednym głosem i jednak te najważniejsze dla Polaków słowa hymnu wybrzmiewają tutaj w sercu Warszawy. Takie rzeczy, takie wydarzenia, takie sprawy, takie emocje. Także na Ania Popek POPcast_TV. Zaglądajcie tutaj, kiedy jesteście smutni, kiedy jesteście weseli, kiedy szukacie inspiracji albo po prostu natchnienia, by dalej sensownie żyć. Jestem tutaj dla Was i czekam. Pozdrawiam serdecznie.